Wózek! Nie wiem skąd się tu znalazł, żeśmy to znaleźli. Idziemy. <laughs> Mamy wózek.
To teraz powiedz, geniuszu, co chcesz z tym wózkiem zrobić?
No idziemy na zakupy, a co można robić z wózkiem, nie?
Okej, dobrze. To, to jest chyba...
Oczywiście bez obrazy, nie? Ale...
To jest chyba to, czego co chciałem powiedzieć, ale też nie chciałem powiedzieć, żeby nikogo nie urazić.
Ja oczywiście dlatego mówię tak bez urazy, ale tak, no widzisz, normalnie z tego wózku jeździmy.
Tak, bez urazy.
Chce pan coś do, nie wiem, batonika jakiegoś?
Ja tam już mam wszystko, czego potrzebuję. Nie trzeba na razie. Dobra, ustawiamy się w kolejce.
Dobrze. Na silniku sobie siedzisz, nie? Tu kierownicy i sobie jeździsz.
Dobra, podchodzimy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I karton będzie. Gdzie ja to? Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Paragonu nie trzeba.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wyjdźmy.
Proszę.
Proszę. Nie przymusiliśmy, że to u chłopaka w drzwiach.
O, widzieliście minę, ja był taka, taka mina jakby zdziwienie i chłop nie wiedział, co się dzieje.
Do... Tak, Kas Kasjer miał takie iks de na twarzy trochę.
Takie wytyfy, what the fuck.
Co oni tu mi z wózkiem wjechali?
No tak.
Dobra, nie spotkałem żadnych konsekwencji, mogę odetchnąć z ulgą. Dziękuję.
No widzisz.
Dziękuję, że nie ładowałeś nas w jakieś kłopoty, Szymuś.
Ta nie ma sprawy.
No, witam serdecznie.
Tu jest Hedosi. <laughs> Siemano. No gdzie ty prowadzisz?
Nie, skoro... A jesteś ciężki, ile ty ważysz?
Gdzie? sześćdziesiąt? sześćdziesiąt kilo? Coś takiego?
To dużo!
To jest mało. Mówiłem trochę wysiłku.
Ale ja jestem słaby fizycznie. Dobra, obróć na nas. Nie tak, przed nim obróć, człowieku.
Czemu? Ale tak lepiej kamera jest.
A nie, to to masz rację.
No bo poprzednia jest beznadziejna, strasznie witam.
Nie, to to masz rację.
Za ludzi na to nie pojedziemy.
Sobie ja tu walczę o przetrwanie.
<laughs>
Wiecie jak, ale bez kitu ściąga na lewo.
Za gruby jestem. No bo to jest tak ukosem.
To też prawda.
Patrzcie, to, to jest, jak macie, to idzie tak.
Czekaj, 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 przetrwamy źle ustawić na drugą.
Dobra, oho, teraz lepiej. Ej, ale ty nie wstałeś, zaraz spadniesz. Dobra, czekaj, wstaniemy.
Patrzcie, wstałem, stoję sobie na wózku. O kurwa! <laughs>
Dobra, bo zdjęcie miniaturki przed chwilą już zrobiliśmy, czekaj, bo teraz trzeba...
Tak.
O!
Tylko na to nie myśl, bo się wykurwię.
Stary, ja się tak bałem, że na studzienkę się podjąłem, że masakra.
<laughs>
Kurde, ja na prawo ściągam, weź ty siądź jakoś bardziej... O! Teraz siadł bardziej po lewo.
O, dobra, jesteśmy, siemano, to...
Szymek, ty, ty jesteś takim kurde obciążeniem, że...
<laughs> No co ty nie powiesz, ty?
To masakra.
Faktycznie, nie?
W sumie beka jest taka, że ja jestem cięższy od niego, ja ważę sześćdziesiąt pięć.
Ale ra- y, ludzie jak na to patrzą, witam.
Dobry.
<laughs> Reakcja na tej ludzi jest po prostu na to piękna.
O, dobra, czekaj, teraz trzeba bokiem wjechać.
Oj, Tokio Drift normalnie, widzowie. Tokio Drift.
No, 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 no.
I bokiem.
Dobra, i udało się.
Kurde, gdzie ty mnie prowadzisz?
Ale to ty tu mieszkasz, nie ja.
No w sumie, e, dobra, by się to zgadzało.
No właśnie.
Dobra, widzowie, to się zgadza. Idziemy dalej.
Dobra, zajedziemy pod chałupę i kończymy odcinek.
Weź tak. Co ty, jeszcze pączka robimy?
Tak ja znowu pączka, człowieku.
Bączka! Jeszcze bączka dla widza, bączka rób.
Co ty wymyślasz to pięć sekund jakieś nowe rzeczy?
Bączka! Bączka, dawaj bączka. Jak się wyjebie, to trudno.
A jak my tego bączka nie mamy zrobić?
No normalnie obkręć mnie dookoła. Ale nie tutaj, bo mnie jak się tutaj wywalę, no.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Przesuń się w drugą stronę, żeby...
Jak ja mam to zrobić?
Dobra, idziemy już, co?
Zakupy zrobię.
Szymek zrobi bączka, znaczy...
No ty musisz, patrz.
Zrobimy, dobra, usiądź, ale ty usiądź, nie, nas...
To jest...
Dlatego mówię usiądź. Usiądź, człowieku, usiądź. I teraz ja spróbuję. Nie obiecuję, że mi wyjdzie, ale może wyjdzie.
Nie na to uważaj tylko, bo to się wczoraj ten. Uuu, mocniej, mocniej!
Ja nie umiem mocniej.
Mocniej! Mocniej, musisz tak z całej siły, wiesz co chodzi. No tak słabo, no to ja nawet.
No ja nie umiem.
No jak nie umiesz popchnąć, kurde faja. Siu! Czekaj, się może tak.
O, właśnie. Bum. To taki się... O, wyszło. Widzisz, i po co ci ja? Uważaj na ten tutaj próg. Dobra. Bączek wyszedł. Powiedzmy, co ty robisz.
Wystawiowo, panie, dobra. Tym akcentem już...
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czy ja mogę oddalić? Nie mogę.
Już?
Dobra, dawaj.
To tym akcentem kończymy na dzisiaj. Yy, to była jazda wózkiem yy, po mieście. A więc no, drodzy widzowie, to będzie koniec. Hedosi, pożegnaj się.
Żegnam. Na szczęście nikomu się nie stała krzywda, zwłaszcza temu tutaj osobnikowi. A wózkowi chyba też, nie?
O to mi chodziło.
Dobrze, wiem, o co ci chodziło, ale nie umiem. Nie jestem na tyle silny fizycznie. Dobra, to papa.
Trzymajcie się. Pa.